Zamierza pani przepraszać wdowę po Władysławie Szpilmanie, tak jak nakazał sąd?
Nie mogę tego nie zrobić.
Zrobi pani?
Jest to wyrok sądu, wyrok dla mnie niezrozumiały, wyrok, przeciwko któremu się buntuję i wyrok, który moi adwokaci będą się starali odwrócić, ale tymczasem nie mam wyjścia. Jestem postawiona pod ścianę i po raz kolejny zostałam utożsamiona z Wierą Gran i za to będę musiała przeprosić.
Co takiego się stało w sądzie? Bo do tej pory sądy wszystkiej instancji raczej przychylały się do pani wersji, wersji reporterki, wersji pisarki, że ma pani prawo cytować słowa swojej bohaterki, zaznaczając jednak, że ona wypowiadała je w chorobie psychicznej, odcinając się od tego i mówiąc, bardzo wyraźnie zaznaczając, że pani nie jest w stanie potwierdzić jej relacji.
Bardzo jest mi trudno zrozumieć, co się stało, dlatego że tak naprawdę nic się nie zmieniło od wyroku, pierwszego wyroku, również sądu apelacyjnego, który przyznał prawo jednak wolności słowa, prawo biografa, pisarza do cytowania słów swojego bohatera. W tej chwili sąd orzekł, że te słowa naruszyły kult zmarłego Władysława Szpilmana, a ja jako autorka nie dość wystarczająco się od nich zdystansowałam. Nie bardzo rozumiem, czym był ów dystans mierzony, to znaczy jaki jest ów instrument, czy ta maszyna, która mierzy granice dystansu i kiedy wobec tego można wypowiadać słowa, które bohater mi powierza, a kiedy dystans ma nam nakazać, ma zadzwonić, ma zaalarmować, że tego już robić nie wolno.
Taki podstawowy zarzut, który rodzina Władysława Szpilmana stawia pani od początku, to jest to, że polega pani na słowach osoby, która rzeczywiście jest chora psychicznie i to pani za każdym razem podkreśla, a mimo to w świat idzie wiadomość, że Władysław Szpilman pomagał gestapowcom wyprowadzać ludzi z getta, że to jest bardzo poważne oskarżenie, przed którym Szpilman nie może się już bronić.
To wszystko prawda, z tym, że należy powtórzyć dwie zasadnicze kwestie. Pierwsza jest taka, że Wiera Gran powiedziała te słowa w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym i nie ma żadnego dowodu na to, że wówczas była chora psychicznie czy też niespełna rozumu. I to opublikowała w swojej książce, w Sztafecie Oszczerców, ten fragment, który teraz sąd nakazał mi z książki wyciąć w kolejnym wydaniu. Ten fragment podpisany nazwiskiem Wiery Gran istnieje w jej książce. Drugi raz powiedziała to jeszcze bardziej drastycznie, używając już nazwiska Władysława Szpilmana w roku dziewięćdziesiątym szóstym, wtedy kiedy robiła nagranie dla Shoah Foundation w Kalifornii, dla Stevena Spielberga. Również nie ma dowodu, że wówczas była niespełna rozumu. Ja rozmawiam z nią dużo później i istotnie akcentuję fakt, że miała zaburzenia emocjonalne, miała zaburzenia psychiczne. Niewątpliwie to jest prawda, ale ja to powtarzałam w sądzie i powtarzam po raz kolejny.
Dla Wiery Gran sprawa getta, sprawa oskarżeń, którym ona uległa, niesłusznym, że ona jest kolaborantką, że ona przeżyła kolaborując z Niemcami. Mimo że została uniewinniona, to piętno za nią idzie. Dla niej to było niezwykle ważne oczyszczenie się z tych zarzutów. I teraz ominięcie wątku getta, ominięcie wątku Władysława Szpilmana w opowieści o Wierze Gran było po prostu niemożliwe. Ja nie mogłam tego wyciąć. Nie mogłam tego wyciąć także dlatego, że sam Władysław Szpilman to zrobił. On w swoim pamiętniku opublikowanym tuż po wojnie, a potem w filmie Pianista, który powstał na podstawie tego pamiętnika, Wierę Gran wyciął. Wiera Gran nie istnieje w jego wspomnieniu, co jest zastanawiające. I ja w mojej książce też pytam, dlaczego tak się stało. Czyli raz jeszcze nie uważałam za stosowne, że mam ten wątek pominąć. Natomiast powtarzam powielekroć, że nie było innego źródła tejże informacji i mam wrażenie, że dystansuję się odpowiednio. Na tyle, na ile moja uczciwość reporterska na to mi pozwalała. I sąd jakby to uznał we wszystkich poprzednich rozprawach i wyrokach.
A czy rozumie pani ten argument bliskich Władysława Szpilmana, że on naprawdę nie może się już za grobu bronić?
Jak najbardziej, ale nie rozumiem, dlaczego nie bronił się, kiedy żył. Dlaczego Władysław Szpilman nie wytoczył procesu Wierze Gran? On umarł w roku dwa tysiące, ona w dwa tysiące szóstym czy siódmym, siódmym. Było bardzo dużo czasu, żeby sobie to wyjaśnić. Te fakty, te informacje były dostępne publicznie. Ja nie jestem pierwszą osobą, która je udostępniła. Ja jestem tylko posłańcem, który nagle zostaje zabity za to, co powtarza. Nie za to, co znalazł, wynalazł, i wy-, a na pewno nie za to, co wymyślił. Ja daję głos Wierze Gran, ona ten głos już miała przedtem. Dlaczego nie było procesu Władysław Szpilman kontra Wiera Gran? Dlaczego jest proces przeciwko komuś, kto tylko w swojej opowieści o śpiewaczce przytacza jej słowa?
Czy cokolwiek, jak patrzy pani z perspektywy czasu na, na wszystkie argumenty, które były używane w czasie procesów sądowych, licznych procesów sądowych, czy cokolwiek zrobiłaby pani inaczej jako reportażystka, jako, jako dziennikarka, która opisywała bardzo trudne losy dwóch osób?
Zawsze odpowiedziałabym nie, napisałabym tę książkę dokładnie tak samo. Aczkolwiek w tej chwili myślę sobie o kosztach psychicznych i emocjonalnych dla mnie samej całej tej sprawy. I znowu Napisałabym tę książkę, dlatego że ta książka, ta historia, ta dramatyczna walka Wiery Gran najpierw o życie w getcie, a potem o oczyszczenie się z zarzutu najcięższego, o kolaborację. Ta historia powinna była być opowiedziana i ja ją powinnam była opowiedzieć. I teraz nie bardzo widzę, jak mogłabym to zrobić inaczej. Jak mogłabym zdystansować się, co sugeruje mi sąd, wobec którego wyroku zamierzam się sprzeciwić. Jak ten dystans mógłby być większy i co to by tak naprawdę dało? Bo ciągle Wiera Gran twierdzi, iż widziała Władysława Szpilmana w akcji w getcie, powtarza to powielekroć, powtarza to różnym osobom, nie tylko mnie, dlatego że sąd na przykład każe wyciąć również fragment, kiedy Wiera opowiada to byłemu, nieżyjącemu już prezesowi Z A S P-u Antoniemu Marianowiczowi. On też to słyszał, on nie żyje i nie może tego poświadczyć, ale nie tylko ja słyszałam te słowa. I ja znam bardzo wiele osób, które te słowa również słyszały, z tym, że no właśnie, nie wypowiadają ich teraz. Być może to jest z jakiegoś powodu niebezpieczne. Być może ja tak naprawdę nie wiem, co poruszyłam, wywołując te słowa i najwyraźniej klątwa Wiery Gran nie ginie. Ona ciągle gdzieś jest i w tej chwili akurat dotyka mnie, ale mam nadzieję i mam wrażenie, że jednak wolność mówienia prawdy gdzieś zwycięży. Ja rozumiem, że to jest przykre dla rodziny słyszeć coś podobnego, ale nie można zamknąć ust komuś, kto to uparcie i przez wiele lat powtarza.
Czy kiedykolwiek żałowała pani, że napisała tę książkę?
Nie, nie żałowałam, bo uważam, że wartość tego, że świat tę historię poznał, jest większa niż moje przykrości i moje kłopoty związane z reakcją rodziny Szpilmana na to, co zrobiłam.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.